Gotowi na flesza? Startujmy więc. Green Hell sporym sukcesem jest. Teraz jednak jego popularność znacznie podskoczyła tuż po aktualizacji umożliwiającej grę kooperacyjną. Wczoraj i dziś liczba grających jednocześnie nie spadała poniżej dziesięciu tysięcy. Widać, ludzie chcą nie tylko przetrwać razem, ale i sprawdzać, czy towarzysz nie ma pijawek. Miło. Kojarzycie polskie średniowieczne G T A? Rustler Prologue, będące wersją demonstracyjną, pojawiło się właśnie na Steam. Demko nazywane jest przez Playway i Jutsu Games czymś więcej, a nawet małą osobną produkcją, w której poznamy nieco naszego bohatera imieniem Guy. Data premiery jednak wciąż nieznana. Czyżby ktoś tu znalazł zapowiedź D L C? Gracze w plikach Bannerlorda odkryli ogromną mapę obejmującą wiele więcej terenów niż dotychczas. Podstawka wydaje się być nieco pusta, więc naturalnie rozbudowa dotknie nie tylko samych postaci czy przedmiotów, ale przede wszystkim obszarów. Może jakieś walki na morzu? Z uwagi na wielkie zainteresowanie turniejem Teamfight Tactics Spring Cup by Wedel Up odbędą się dodatkowe dwa etapy kwalifikacyjne. Informacje co do dat znajdziecie w linku w opisie. Osoby z list, sprawdzajcie swoje skrzynki mailowe. Pierwsze testy prealfy nowej gry od twórców War Thunder z głowy. Enlisted, czyli pierwsza wersja zmagań pierwszoosobowych, otrzymała kilka filmów z rozgrywki. Jak do tej pory tytuł sprawdziło ponad czterdzieści pięć tysięcy graczy, a i ty możesz zapisać się do kolejnych prób. Całość wygląda całkiem solidnie. No i mamy launch trailer Wastelanders do Fallouta siedemdziesiąt sześć. Co możemy zaobserwować? Złych kultystów, bandytów, nielegalne walki z bestiami i co najważniejsze, wątki fabularne i takie rarytasy, jak możliwość romansowania z kompanami. Tylko czy ten dodatek tchnie trochę życia w grę? Nie metaforycznie?
Treasure buried in Appalachia.
This my brother Leighton.
Garść darmowych produkcji już do Was leci jak co czwartek. Pierwszą grą jest pierwszoosobowa przygodówka Close to the Sun, mogąca przestraszyć nieraz, oraz Sherlock Holmes Zbrodnia i Kara. Warto także poczekać do przyszłego tygodnia, gdyż Epic obok Wheels of Aurelia rozda, uwaga, Just Cause cztery.
Here, both shot. We've got the murder.
Podobno za Xboxa nowego ponad dwa i pół koła, ale nieoficjalne.